Dzień dobry kochani, witam Was z samego rana. Na zewnątrz jest jeszcze ciemno, ale ja już wstałam, bo dzisiaj mam tyle spraw na głowie, mam tyle rzeczy do załatwienia, napięty grafik. Także witam się z Wami tutaj poranną kawunią i przyszłam w ogóle tutaj do Was, żeby Wam pokazać, yy, że spałam całą noc z tym mm, paskiem od szlafroka, także zobaczymy, jak nam wyszły te loki, czy się udały, czy się nie udały. No, także ja dopijam kawunię, lecę ściągnąć ten pasek od szlafroka i za chwilę do Was wracam. Pokazuję się, jak wyglądają moje włosy. Czy to coś dało, czy to nic nie dało spanie z tym y, paskiem na głowie. Przechodzę teraz z aktualizacją, jak te loczki wyglądają po wyjściu na dwór, po spacerku z psem. Trzymają się. Myślę, że nie jest źle. No ale mówię, trzymałam ten pasek na włosach całą noc. Zazwyczaj zakładam go tylko na cztery pięć godzin i efekt jest równie fajny. Ale wtedy daję jakieś pianki, które wspomagają skręt, albo jakieś kremy. Tutaj już nie dawałam nic, założyłam ten pasek na czyste, umyte włosy i tak poszłam spać. Nieźle, nieźle. Ja lubię kręcone włosy, podobają mi się. No słuchajcie, ja teraz się zbieram, bo naprawdę mam tyle spraw do załatwienia, tyle się dzieje w moim życiu ostatnio i są to zmiany takie pozytywne, także jestem pozytywnie nakręcona i lecę, lecę, bo na głowie mam tyle. Także do zobaczenia za chwileczkę, jak wrócę, bo chciałabym Wam pokazać apkę, z której ja ostatnio zaczęłam korzystać. Nie wiem, być może już ją znacie. No ale to za chwilę pogadamy jeszcze. Także na razie, kochani, za chwilę wracam.
A few moments later.
No, kochani moi, ja już wróciłam. Udało mi się wszystko y, załatwić pozytywnie, także jestem już tutaj w domku. No i chciałabym tutaj właśnie wspomnieć o tym moim kapuścianym dniu. Słuchajcie, z jednej główki kapusty zrobiłam y, trzy obiady, które wystarczyły mi tak w sumie na, na tydzień czasu. Bo zrobiłam gołąbki, takie tradycyjne, mm, zawijane, aczkolwiek może nie takie zupełnie tradycyjne, bo ja robię je w trochę inny sposób. A mianowicie te liście podsmażam, znaczy te gołąbki już, tak, te, te, te mięso zawinięte w te liście, jako gołąbek wrzucam na patelnię na tłuszcz, posmażam to z dwóch stron, aż ta kapustka nabierze takiego rumianego, brązowego odcienia i uwierzcie mi, to tak diametralnie zmienia smak tych gołąbków, jak gdyby wydobywa jeszcze bardziej smak takiej skarmelizowanej kapustki.
I zalewam to sosem pieczeniowym, ale można również zalać sosem pomidorowym. Ja też tak robię od czasu do czasu, raz tak, raz tak. A przepis ten wziął się z mojego dzieciństwa. Moja babcia zawsze właśnie tak robiła gołąbki, że pierw je podsmażała na patelni i później zalewała je pieczeniowym sosem. Także taki sentyment dla mnie, taki wiecie, smak dzieciństwa. No i co tam jeszcze? Ugotowałam zupę kapuśniak i zrobiłam te gołąbki zawijane inaczej, co będziecie mogli za chwileczkę zobaczyć na filmiku. Nie filmowałam już tych gołąbków em, zawijanych w liście takich tradycyjnych i odsmażanych na patelni, e, bo najzwyczajniej zabrakło mi czasu. Ja ostatnio mam tak napięty grafik, ja ciągle jestem w biegu, ciągle coś załatwiam, a czasu coraz mniej, bo muszę wyjechać do Niemiec. Także muszę się tu sprężać i powiem Wam, jest to stresujące, jest to stresujące, ale to jest taki pozytywny stres, który nas nakręca do lepszych zmian w życiu. Także kochani, ja już tu dłużej gadać nie będę. Zapraszam Was serdecznie do oglądania. Nie zapomnijcie o łapce w górę oraz o subskrybowaniu mojego kanału. Wtedy będziecie na bieżąco z każdym moim filmikiem. Także kochani, zapraszam do oglądania. Ej, dziewczyny, słuchajcie, ja ostatnio dowiedziałam się, że istnieje taka aplikacja do Biedronki, w której możemy śledzić nasze zakupy, w której mamy wgląd do naszych paragonów, do cen, do tego, co kupowałyśmy. Mamy w tym również tą aplikację, nie musimy ze sobą, ze sobą nosić tej karty, bo mi kilka razy już się zdarzyło, że ją zapomniałam zabrać, a telefon zawsze mamy przy sobie. Także moim zdaniem jest to praktyczne. Poza tym, jeśli potrząśniemy taką aplikacją danego dnia, to wyskakują nam akurat promocje i zniżki. Także myślę, że warto mieć taką aplikację, jeśli akurat robicie zakupy w Biedronce, bo ja robię <laughs> zakupy w Biedronce choćby z tego względu, że jest mi najbliżej. Także ja jestem zadowolona z tej aplikacji i naprawdę polecam, abyście ją sobie mm, ściągnęły. Można ją dostać w sklepie Play, bo jest naprawdę praktyczna. Ja ostatnio też zaglądałam właśnie, jakie zakupy robiłam, co ja takiego kupowałam i tam wszystko macie, listę swoją, po prostu całe wszystkie paragony y, macie już w tej aplikacji. No i do tego jeszcze jest właśnie ta aplikacja do płacenia przy kasie, także przekładacie telefon i już macie zeskanowaną swoją kartę.
Ja ostatnio używam mm, lakierów do paznokci, takich zwykłych, wiecie, nie hybrydy, ponieważ y, moje paznokcie są naprawdę w bardzo złym stanie. Jak wiecie, jestem Hashimotką, a ostatnio miałam trochę zmartwień i problemów, a to od razu się odbiło na stanie moich paznokci, włosów, skóry, nie wspominając już o samopoczuciu. Ale wracając do tematu, ja używam tutaj tych lakierów z Douglasa i jako pierwszy krok nakładamy właśnie kolor i potem nakładamy taki żel, który ma nam ochronić ten kolor, jak tutaj producent zapewnia, do dziesięciu dni. No i muszę powiedzieć Wam, że jestem zadowolona z tych lakierów, naprawdę sprawdzają mi się jako tako. Dopóki mm, nie wyprowadzę tych moich pazurków do takiego stanu, mm, abym mogła nałożyć na nie hybrydę. Także jak co, to ja mogę polecić te lakiery. <laughs> Mordko. Mordko moja mała, mordko moja mała. Moje hiacynty zaczynają już kwitnąć, tak bardzo się cieszę. Słuchajcie, te dwa w ogóle były w szafie. W takiej szafie, gdzie mam, wiecie, przyrządy takie różne, wiertarki, tam gwoździe, miarki. Ja je kiedyś tam wstawiłam z myślą o tym, aby te cebulki wyjąć, e, zająć nimi, zapomniałam. I słuchajcie, jaka siła przetrwania jest natury. One, te dwa różowe, bo to są akurat z Niemiec, i one zakwitły same w szafie. To jest po prostu nie do wyobrażenia. No, tego to sobie kupiłam teraz, ten jest nowy. Ale tutaj te to mnie naprawdę zadziwiły. Temu trochę gorzej idzie, no ale miejmy nadzieję, że odbije, że da radę, bo ten widać już sobie świetnie radzi. I te dwa będą różowe i jeden biały. Ja kocham ten zapach, kocham hiacynty. Ja dzisiaj na obiad będę robić gołąbki inaczej, czyli po prostu w łatwiejszy sposób, żeby było równie smacznie, bo muszę Wam powiedzieć, że one są obłędne w smaku. Niczym nie różnią się od takich tradycyjnych zawijanych, a jest znacznie mniej roboty. Więc tak, kochani, ja tutaj użyję czterysta gram zmielonego mięsa ze schabu i tu mam główkę kapusty. Będę ją szatkować, tak żeby było pół na pół tej, kiełba-, tej kiełbaski, <laughs> tego mielonego z tą kapustką. Następnie będę formować z tego kotlety. O, zapomniałam jajko. Słuchajcie, jajko jest potrzebne, tak żeby związało to wszystko. Będę formowała kotlety, smażyła jak tradycyjne mielone. Następnie, gdy będą już usmażone, zrobię y, sos pomidorowy.
Także kochani, zapraszam do oglądania.
I wanna take you out, show you the time of your life. I wanna figure out what it takes to give you everything you desire. I wanna lay beneath the stars with you in the back of my truck. I guess that this is what they call love. Baby, you've been driving me crazy for so long now. I've been waiting on the sidelines, praying for the right time to let you know you're all I ever wanted.
Gołąbki w tym sosiku podduszę około dwudziestu minut i po tym czasie można danie serwować. Tak się prezentują finalnie moje gołąbki inaczej. I ja podaję je zawsze z pire ziemniaczanym. Pychota, spróbujcie koniecznie. Tak teraz patrzę, że zostało mi tyle tej kapusty, bo ja w ogóle, słuchajcie, pościągałam te wierzchnie liście. O, proszę bardzo, widzicie, w całości. I z nich będę robiła e, tradycyjne gołąbki. Może trochę, e, w trochę inny sposób, bo one będą podpiekane na patelni i zalane sosem pieczeniowym, także trochę inaczej. Ale zostało mi, tak patrzę, tutaj tyle tej kapusty, wiecie? O, prawie pół kapuchy. I tak myślę sobie, że ugotuję kapuśniak e, z tej resztki kapustki. Tu mam e, mój bulion, który gotowałam wcześniej. On stał w zimnie cztery, chyba cztery lub pięć dni, także mam nadzieję, że będzie dobry jeszcze, bo nie był mrożony. Tutaj mam ziemniaczki, olej do podsmażenia zasmażki, pieprz, sól. Opcjonalnie może dodam trochę przecieru pomidorowego, ale to jeszcze się zastanowię.
Put a record on, let's hide the phones and make believe the world don't exist.
Let's pull up ties and take a trip to someplace new.
Zupa już ugotowana i takim oto sposobem mamy dwa dania. Ja skosztuję odrobinkę, jak ona smakuje. Mm. Bardzo dobra. Taka słodkawa, słodkawo-pikantna. Ja czasami daję jeszcze zasmażkę. I słuchajcie, i ta zasmażka to dopiero daje smaczek. Także jeszcze zastanowię się, bo w sumie odrobinkę mogłabym zrobić. I dodaję kminek, ale mi się skończył, jak to zwykle u mnie. Nic nowego. Moi kochani, ja przychodzę się z Wami pożegnać. Dziękuję Wam z całego serducha za oglądanie mojego filmiku. My widzimy się już całkiem niedługo, bo za tydzień, trzeciego marca. Jeśli spodobał się Wam mój filmik, nie zapomnijcie o łapce w górę oraz o subskrybowaniu mojego kanału. Do zobaczenia, kochani, buziaczki. Wszystkiego najlepszego Wam życzę. Pa, pa!